Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowej zdrapki. Zdrapka jest za 10 zł. Jest to wielkie granie. 5 wygrywających liczb. Musimy znaleźć wygrywającą liczbę, wtedy mamy kasę. Do tego są dwa symbole. Symbol żetonów, przypisana kwota i symbol gwiazdki. Wtedy mnożymy razy 2 wygraną. Stopni wygranych 9, dziewiąty oczywiście zwrot 10 zł. Później mamy 20, 30, 50, 70, a pierwszy stopień to jest 500 tysięcy. 5 sztuk przygotowałam, więc wkład to 50 zł. I mam numerki od 19 do 23, czyli po kolei z paczki. Nic nie mogłam sobie wybrać. Pani oderwała i tak dostałam. Dobra, zaczynamy. Trzymajcie kciuki, żeby ta premierka była taka dobra i fajna jak poprzednia. Sprawdzamy, co my tu mamy. 26, 24, 41, 14 i 51. Zobaczymy, czy mi się uda nagrać, bo moje wariatki się właśnie uaktywniły. 54, 11, 44, 45, 13. Dalej 29, 46, 58, 31, 17, 47, 35, 42, 19, 48. No i 5 ostatnich to 55, 25, 39, 23 i ostatnie 33, czyli nic. Nie wiem, gdzie tu są kontrolne. Znalazłam E, E i więcej nie widzę. Nie wiem. No, bo tak rozsypują te kontrolne, że niech ich drzwi ścisną. EC. Dobra, pusto. Druga zdrapeczka, numerek 20. I mamy tak: 16, 48, 58, 42 i 46. 28, 53, 25, 41, 24, 47, 22, 23, 32, 36, 18, 56, 39, 17, 35. Tu jest 45, 34, 52, 59 i 15. Było blisko, ale niestety. Dla pewności jeszcze spróbuję znaleźć gdzieś te kontrolne. Znalazłam A, A X. Nie ma wygranej. Kolejna, trzecia zdrapeczka z numerem 21. I tu mamy 11, 13, 33, 41 i 45. 37, 46, 36, 17, 25, 32, 16, 18, 14, 44. No wszystko z boku gdzieś tam leci. 21, 43, 15, 28, 54, 51, 55, 47, 23 i 56. No i też pusto. E, E co? E, L. Czwarta zdrapka. Czwarta zdrapka z moim szczęśliwym 22. A szukamy tak: 19, 26, 18, 22 i 12. 15, 23, 14, 38, 43. 18, no jest w końcu trafienie. Dalej 45, 35, 34, 27, 47, 29, 44, 16, 56, 31, 58. Mamy gwiazdkę, mamy podwojenie. Super. Dalej 17 i ostatnie 11. No dobra, to sprawdzamy, co my tu mamy. Tu jest dyszka, tutaj też, czyli razem 30 zł. Moim szczęśliwym 22. EE znalazłam.
To już nie będzie tak najgorzej. Ostatnia, numerek 23. I sprawdzamy. Mamy 29, 53, 15, 44 i 34. 33, 36, 25, 58, 37, 19, 52, 16, 22, 49, tu jest 13, 28, 42, 24 i 56. Ostatnie 11, 35, 27, 21 i 51. No to tylko jedna zdrapeczka dzisiaj niestety wygrana. Cztery pustaczki, szczęśliwe 22 dało gwiazdkę i numerek 18, czyli 30 zł razem. Dobra, będziemy sprawdzać sobie następnym razem tą zdrapkę. Może coś innego się wydarzy. Zobaczymy. Dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne. Życzę Wam miłego dzionka. Pozdrawiam. Buziaczki. Pa, pa.